Dzisiaj na sesji mieliśmy w jednym z punktów działania dotyczące pomocy społecznej. Równie dobrze można było to wtedy w tym sprawozdaniu powiedzieć odnośnie yy, działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, bo pomoc społeczna koordynowana jest i kierowana przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinnej, a na terenie powiatu mamy placówki opiekuńczo-wychowawcze w postaci naszych, naszego Domu Dziecka w Barlinku, placówki wielofunkcyjnej w Dębnie, czy też tego D P S-u. I w każdym, w każdej z tych placówek przeczytał pan pewne nieprawidłowości. Mimo tych nieprawidłowości, tego co pan mówi, to standard, jaki osiągnęliśmy w ciągu ostatnich trzech lat w tych placówkach, zmienił się nie do poznania. Tu mamy D P S, tu mamy Dom Dziecka w Barlinku. Owszem, występowały pewne nieprawidłowości, ale finansowe, nie finansowe, no nieprawidłowości w księgowości, ale proszę zobaczyć, co zrobiono, czy w placu, w Domu Dziecka w Barlinku, w tej chwili mamy placówkę w Domu Dziecka. Ile pieniędzy pozyskała, pozyskuje pani dyrektor zarówno P C P R-u, zarówno Domu Dziecka w Barlinku, czy w placówce wielofunkcyjnej. Dalej. No ale już kończę. Tu mamy chwileczkę.
Proszę, proszę o spokój.
Panie radny, nikt panu nie przeszkadza i niech pan, niech pan sobie spokojnie jeszcze wytrzyma jeszcze troszeczkę.
Pro, proszę o spokój.
Mamy, a jak, a jak można gospodarzyć? Pokażę tu na jednej takiej jednostce, która też była w pomocy społecznej i dzięki zmianie klasyfikacji budżetowej wypadła z tego działu pomocy społecznej do działu osiemset pięćdziesiąt cztery edukacji, to jest dział edukacji opiekuńczo-wychowawczej, to są Renice.
Zaraz, spokojnie.
Wspaniały obiekt przy dobrym gospodarzu był zarządzany. To jest nasza myśliborska też perełka, proszę bardzo. Widok ogólny na Renicę z pięknym jeziorem, z pięknym ośrodkiem. Tak to wyglądało, jak w tym ośrodku rządził właściciel, dobry gospodarz. Zadbany park, zadbany pałac, dający pracę dla praktycznie całej wsi. Dzisiaj to już niestety należy do przeszłości, a wystarczyło tylko zmiana systemu, zmiana systemu społeczno-politycznego, sześćdziesiąt lat rządów I dziesięć lat działalności powiatu i zarządzania tą jednostką, i to nie jest oczywiście wina dyrektora, bo najłatwiej byłoby przypisać winę dla dyrektora, bo dyrektorów się zmienia, dyrektorzy się zmieniali, ale jeszcze te dawne ślady świetności dzięki tylko pracy, pracy wychowanków można oglądać na zewnątrz, ale w środku pozostawię to bez komentarza. To jest jednostka, też są nieprawidłowości, oczywiście w mniejszym, ale to jest tak jak pieniądze, które wypracowywane były w subwencji, obcinało się na inne cele. I dzisiaj, jeżeli to jest to, co akurat przeciętny odwiedzający ten ośrodek nigdy nie widział, bo te pomieszczenia z reguły są zamknięte raz ze specyfiki, wynika to ze specyfiki jednostki, gdzie dzieci, które tam przebywają, po prostu jest to zamykane. I myślę, że to, to jest najlepsze świadectwo. Łatwo, mówię, krytykować, że y, brak było umów i tak dalej, nie wgłębiając się faktycznie w jakim okresie czasu. Myślę, że ten materiał, ten materiał pokazuje nam, gdzie byliśmy i jak łatwo naprawdę y, szafować słowami. Myślę, że to oczywiście, co pokazałem, to już będzie, minie niedługo do przeszłości i nabierze to właściwego wyrazu. Ale chciałbym, żeby jednak pan naczelnik odpowiedział, bo z pana ust to brzmiało naprawdę tak, jakby tu nie wiadomo ile pieniędzy wyciekło. A ja zrobię zestawienie z tych jednostek, które pan tak skrytykował, że są takie duże nieprawidłowości, ile te, na te jednostki skrytykowane pozyskały środków, środków yy, zewnętrznych na yy, wykonanie tych remontów, yy, tych remontów. I zapewniam pana, że to zobaczy pan na następnej sesji. Dziękuję.